Widzowie, <laughs> zostałem aniołem. Patrzcie na to, anioł ze mnie. I'm the angel. I'm the angel, I'm the angel, I'm the angel. I'm the angel, I'm the angel, I'm the angel. I'm the angel. Jestem aniołem. Wylosowało mnie. Skrzydła dostałem. Po co mi te skrzydła? Wykluć dwieście jajek. Ile? dwieście jajek. To wolę iść na początek. Aha, tu już nie mogę, no okej. dwieście jajek! Bo ja już o to zadbałem. Bo ja już za, na to zadbałem. Nigdy nie można ufać diabłowi. Nigdy nie ufajcie diabłowi. Ja nie idę na diabła stronę. Niech ktoś, niech ktoś chce idzie, ale ja nie pójdę tam. Od teraz. Ja tam nie idę do tego diabła. To by poszedł do diabła like. To by od anioła słup. Bo ja jestem w aniele. Aha. dziesięć koła. dziesięć koła to dla mnie nic. Jak ja już jestem tu. Final Zones Winner Gift Gift. Dostanę gifta. Kup. No kup. No kup.
No kup! Walona gro. Jeszcze raz dołączamy, bo to... Działaj, myszko, ko, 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 ko. O! No działaj, żeż. Mam dobry sprzęt, a nie jakiś. Jest! Zrobię dwadzieścia petów golden. O! Puh. Ten świat jest zbagowany. Ta, ta gra jest zbagowana i już to prawda. Ta gra jest zbagowana. Ta gra jest zbagowana. To się... A, może mam za dużą grafikę, no. Co już, to tylko pięć minut trwa jeszcze. Dobra. Jeszcze raz. Jest, bo... Cztery. Bum. Dwanaście. Dobra, dobra. Szesnaście. Pa ludzie na to. Ara ta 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 ta. Teraz jestem.
trzysta łamliwych przedmiotów. To... Łatwo idzie, łatwo idzie. Łatwo idzie. Ale wolę iść tutaj, bo wtedy się quest zrobi pięć razy. Na końcu zostanę... Ajajaj. Tylko jeszcze trzy? Tak mało? Koniec tego. <laughs> I mess with. A ty wiesz, z kim zadzierasz? Z kim? Z twoim małym? Kebabikiem? Który teraz seksu... <coughs> Przepraszam, że co? Błagam, no kup. Jest! Jestem. Zrób... Zrób trzy rainbow pety. Już, już idę. Co jest?
Armata zepsuta jest! Ej, Pet Simulator jest zepsuty. Nie, nie używajcie armaty! Za Chiny ludowe! Nie używać armaty! Armata ci nie działa, kur... O co chodzi? Co się stało z armatą? Wiecie, co się stało z armatą, że... No... Gra się zepsuła jakby... Zrobiłem. Zła... Nic niż czterysta łamliwych przedmiotów. Wolę iść na pierwszy i niszczyć. Bo już zniszczyłem mnóstwo rzeczy. Ja mogłem kupić autofarma. Jaki ja rzecz... Ile jeszcze? A dobra, idę tu. Widzowie, właśnie w tym czasie możemy porozmawiać, co w następnym odcinku mamy zagrać. Mam zagrać Pet Simulator, FNAFa nadal, w którym dostałem zawał. Czy... Mm, o, klucz mam. Um, czy zagramy w jakiś Tycoon albo coś, albo Fortnite, który nadal może być. Ten najbardziej lajkujący to wybieram. To proszę się starać, bo bez roboty nie ma kałaczy. Co ja mówię? Ech.
Tutaj tylko można piętnaście. No nie! No nie mów. Nie mogę nic tu zrobić. O, jedenaście hacker kill mam. O. Nie mogę. O. You serious, bro? Dobra. Poglądacie za mną w tym czasie. Ile mam wyświetleń? Statystyki czterdzieści dziewięć wyświetleń. Jednego subskrybenta. Dziękuję. Jej, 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 jej. Co jest? Co? pięćdziesiąt wyświetleń? Ktoś... Co? Ktoś oglądał? Teraz coś? Co? Kto, kto mi teraz dał wyświetlenie? Kto teraz dał wyświetlenie? Kto teraz dał... Kto teraz... Kto teraz... Kto teraz dał wyświetlenie? Pytam się. Kto to teraz dał wyświetlenie? Jak właśnie nagrywam. What the f... What? pięćdziesiąt! Staty... Co? To ma dziesięć? Oj, oj, oj! Każdy filmik jest... Dziękuję. Po prostu dziękuję. Ostatnie siedem dni, patrzcie, jak to podwyższyło. Ale potem spadło. W ciągu całego roku po prostu wam dziękuję. Wiecie czemu? Bo jesteście mili. I w tym mi chodzi. Od początku. Dziękuję. Totalnie. Dziękuję. <laughs> A, a teraz muszę kończyć. Pa.